Hej, rozejrzyj się wokół. Świat mknie do przodu napędzany codziennymi zadaniami do zrealizowania. Ludzie spieszą się z miejsca na miejsce, próbując sprostać nowym wymogom pracy. Rywalizujesz o największe talenty, efektywniejsze łańcuchy dostaw, krótsze terminy realizacji. Twój zespół musi nadążyć za oczekiwaniami Twoich klientów. Potrzeba Ci czegoś więcej niż tylko samochodów, aby utrzymać przewagę. Czas na kompleksowe podejście do mobilności. Oto nasza obietnica. Alphabet zapewni Ci wsparcie poprzez indywidualnie dopasowane usługi oraz doradztwo. Począwszy od efektywnych kosztowo rozwiązań w zakresie leasingu, wynajmu czy współdzielenia samochodów, aż po kompleksowe zarządzanie flotą. To nie koniec. Obecny dynamiczny rozwój technologii to doskonały czas na budowę floty samochodów elektrycznych. Wesprzemy Twoją firmę za pośrednictwem holistycznych programów e-mobilności. Niezależnie od tego, czy pracujesz dla zysku, z zamiłowania czy z obydwu tych powodów. Czy zarządzasz wielką firmową flotą, czy niewielkim lokalnym sklepem. Zapewnimy Ci miejsce w czołówce. Jako jeden z globalnych liderów, Alphabet dostarczy Ci zrównoważone i skrojone na miarę rozwiązania w zakresie mobilności, które będą napędzać dalszy rozwój Twojego biznesu. Kompleksowo. Alphabet. Właściwa droga dla Twojej firmy.